Witajcie. Dzisiaj Wam pokażę coś niesamowitego. Otóż pisma się wypełniają, jeżeli chodzi o bestię i o znamię bestii. Także ok. Zobaczcie, mamy pierwszą bestię. Już została postawiona, tak? Za chwilę ją sobie omówimy, ale pierw przejdźmy do tego, że jest to strażnik międzynarodowego pokoju i bezpieczeństwa, tak? Zobaczcie, macie tłumaczenie czarno na białym. Strażnik pokoju i bezpieczeństwa międzynarodowego, także nic sobie nie wymyślam. Do czego zmierzasz, Macieju? No oczywiście jasno jest napisane, że kiedy będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodzianie przyjdzie na nich zagłada, jak bóle na brzemienną i nie ujdą. Swego czasu, powiedzmy, Barack Obama mówił często gęsto pokój i bezpieczeństwo, ok? Nawet się rymuje. Często gęsto pokój i bezpieczeństwo. To mamy w pierwszym liście do Tesaloniczan 5:3, tak? Każdy to sobie może sprawdzić. Peace and security. Można oczywiście też mówić peace and safety, ok? Tak właśnie mówił Barack Obama swego czasu, tak? I teraz tak, omówmy sobie tą bestię. Pierw przejdźmy do Księgi Daniela 7, 3. Cztery ogromne bestie wyszły z morza, a jedna różniła się od drugiej. Pierwsza podobna była do lwa i miała skrzydła orle. Co tutaj mamy? Jest podobne do lwa? Podobna do lwa ta bestia? Jest. Ma skrzydła orle? Ma. Ok. Niesamowite? No niesamowite. Zobaczcie. A łapy jak u niedźwiedzia, tak? Za chwilę do tego przejdziemy, jeżeli chodzi o Księgę Objawienia. Patrzałem, to się wypełni potem, tak? To, co w tej chwili czytam. A oto wyrwano jej skrzydła, ją zaś samą uniesiono w górę i postawiono jak człowieka na dwóch nogach, dając jej ludzkie serce. Ok? I może zostać użyta technologia. Tutaj mamy, powiedzmy, smoka, słuchajcie, jako hologram. Patrzcie. A smok to szatan, ok? Więc użyta została technologia, aby go przedstawić. I nie bez powodu jest napisane, że ludzie pójdą podziwiać za tą bestią, nie? Bo tutaj na przykład ludzie się zachwycają samym smokiem, szatanem.
Także wiecie, może być użyta technologia, bo on wygląda jak żywy, nie? Nie mówię, że istotnie tak będzie, może istotnie. Jak jest napisane dano mu ludzkie serce, to może to istotnie oznacza, że istotnie, wiecie, istotnie ta bestia będzie miała jakby swój rozum i tak dalej, nie? Że to nie będzie tylko ludzka technologia, ale może być też ludzka po prostu technologia i wiele osób może właśnie za tym pójść, nie? Bo będą się zachwycali tą bestią. To mnie w ogóle nie dziwi, zwłaszcza że ta bestia jest taka kolorowa, nie? Ładnie ją zrobili, więc wiele osób będzie się nią zachwycało i po prostu pójdą za nią. Chomiki na pewno za nią pójdą, tak? Homoseksualiści, no bo wiadomo, kolorowa jest. Oni lubią takie kolory, <laughs> więc na pewno za nią pójdą. Tutaj widzieliście właśnie smoka. Jeszcze raz, zobaczcie. Właściwie kontynuujemy, nie? I zrzucony został wielki smok, wąż starodawny, zwany diabłem i szatanem, zwodzący cały świat. Został zrzucony na ziemię, z nim też zrzuceni zostali jego aniołowie. Zwykła technologia, nie mająca absolutnie żadnego znaczenia, nie? <laughs> Ironizuję w tej chwili.
Nieźle, co? Wiecie, też w Biblii jest mowa o Lewiatanie, nie? Że on zieje ogniem i tak dalej. Tam jest z greckiego, jak sobie przejdziecie do Starego Testamentu, nie? Użyte to samo słowo, co tutaj jest użyte, jeżeli chodzi o smoka. Jeżeli chodzi o Lewiatana, tak? Lewiatan to jest to samo, co smok. Jak przejdziecie do Starego Testamentu i zobaczycie słowo Lewiatan, przejdźcie sobie do Greki, tak? Czyli do Septuaginty, bo to jest ciekawe w tej kwestii. Ogólnie zawsze polecam, aby przechodzić do hebrajskiego, ale w tym przypadku przejdźcie sobie do Greki i sprawdźcie greckie słowo. Smok to jest słowo drakonta, ok? Z greckiego. Z czym się to kojarzy? Po angielsku jest to dragon, ok? Dragon to jest smok, tak? I jest to tłumaczone na Lewiatan, ok? Czyli to słowo ze Starego Testamentu to jest drakonta, tłumaczone na Lewiatana. W Nowym Testamencie słowo drakonta, to samo słowo jest tłumaczone na smoka, ok? Czyli Lewiatan i właśnie smok to jest jedno i to samo pokazuje i objaśnia, tak? Także miejcie to na uwadze. Macieju, czemu w ogóle przeszedłeś do smoka? Słuchajcie, przecież o smoku jest mowa, tak? I o bestii. Zobaczcie, Objawienie Jana 13, 1. I ujrzałem bestię wychodzącą z morza, mającą 10 rogów, 7 głów i 7 głów, a na rogach jej 10 diademów, a na jej głowach imiona bluźniercze. I teraz tak, to bestia, którą widziałem, podobna była do pantery. Mamy podobną do pantery, nie? Taka jakby puma też, nie? Jeżeli chodzi o facjatę, nie? Jeżeli chodzi o twarz, o face'a. Do pumy. Łapy jej jakby niedźwiedzia. Mówiłem o tym przed chwilą, że do tego przejdziemy, nie? Zobaczcie, jakie łapy. Co on ma za łapy, tak? Jak u niedźwiedzia, dosłownie. W sumie to było lepsze. Tamto lepiej było widać. O, tutaj. Nie? Łapy jak u niedźwiedzia, dosłownie. Tak wyglądają te łapy, nie? Kolejna kwestia. Pasza jej jakby pasza lwa. Mamy paszę jakby lwa, tak? Bo lew ma trochę inną, ale to jest jakby. Ok? Jakby lwa. Pamiętajcie o tym. A smok jej dał swą moc, swój tron i wielką władzę. Ok? Smok.
Swój tron i swoją wielką władzę. Wiecie, co jest ciekawe? Że Bóg mi to dzisiaj pokazał, tak? Jak miałem się przygotowywać do tego materiału. Tak sobie wpisałem ogólnie, jak widzicie, nie? Hologram Technology. Animals Show, nie? I co? I mam. Tutaj jest dragon, smok, nie? Tak jak mówię, po grecku to jest drakonta. Smok, tak? Czyli ten dragon dał jej swą moc, tej bestii, swój tron i wielką władzę. I ujrzałem jedną z jej głów, jakby śmiertelnie zranioną, a rana jej śmiertelnie została uleczona, a cała ziemia w podziwie powiodła wzrokiem za bestią. Mówiłem o tym przed chwilą. Ludzie pójdą naprawdę w podziwie <laughs> za tą bestią, nie? Wzrokiem. Będą się nią zachwycali. I pokłon oddali smokowi, ok? Czyli tutaj ludzie będą też kłaniać się smokowi, tak? Bo władzę dał bestii. Czyli z tego względu będą się kłaniać, nie? Dragonowi, smokowi. I bestii pokłon oddali, mówiąc, któż jest podobny do bestii i któż potrafi rozpocząć z nią walkę. Dadzą pokłon ludzie bestii, ok? Dlaczego? Ponieważ przyjmą też znamię bestii, ok? Będą chcieli przyjąć znamię bestii i oddadzą pokłon bestii. A dano jej usta mówiące wielkie rzeczy i bluźnierstwa i dano jej możliwość przetrwania 42 miesięcy. Zatem otworzyła, to jest oczywiście 3,5 roku, tak? Zatem otworzyła swe usta dla bluźnierstw przeciwko Bogu, by bluźnić Jego imieniu i Jego przybytkowi i mieszkańcom nieba. Co będzie czynił Antychryst? Właśnie to, nie? Potem dano jej wszcząć walkę ze świętymi i zwyciężać ich, i dano jej władzę nad każdym szczepem, ludem, językiem i narodem. Wszyscy mieszkańcy ziemi będą oddawać pokłon władcy, tak? Czyli mowa o Antychryście. Każdy, którego imię nie jest zapisane od założenia świata w księdze życia zabitego baranka. Jeśli kto ma uszy, niechaj posłyszy. Tak? Powtórzę to jeszcze raz. Jeśli kto ma uszy, niechaj posłyszy. Zobaczcie, co się dzieje. Patrzcie na te znaki, tak? Jeśli kto do niewoli jest przeznaczony, idzie do niewoli. Jeśli kto na zabicie mieczem, musi być mieczem zabity. Tu się okazuje wytrwałość i wiara świętych. Jeżeli nie przyjmiemy znamienia bestii, będziemy zabici mieczem, ok?
Musimy po prostu nie uciekać od tej prawdy, tylko przyjąć te fakty, ok? Nie, że chcemy zmienić rząd albo coś takiego. Nie, słuchajcie, czy jak przyjdzie antychryst, to też chrześcijanie będą, o, musimy zagłosować na kogoś innego, musimy zmienić rząd. Ludzie, obudźcie się. Takie coś nie nastąpi, pisma muszą się wypełnić, tak? Pan Jezus w Ewangelii według świętego Mateusza 24 powiedział, to musi się stać. To nie jest takie coś, że to proroctwo można w jakikolwiek sposób zmienić. Nie, nie można, ok? To się musi wszystko wydarzyć. Potem ujrzałem inną bestię, tak? Tutaj mowa o innej bestii, o obrazie bestii, tak? Że, o, do tego przejdźmy w ogóle, że nikt nie może kupić ani sprzedać, tak? Bo tutaj wiecie, jeżeli chodzi o Księgę Daniela, też jest mowa o kilku bestiach, nie? Ale chcę wam coś jeszcze pokazać. Newsa, jaki mi podesłał znajomy, tak? Normalnie oficjalny news z Onetu, nie? Ale przeczytajmy od 15 wersetu. I dano jej, by duchem obdarzyła obraz bestii, tak iż nawet przemówił obraz bestii i by sprawił, że wszyscy zostaną zabici, którzy nie oddadzą pokłonu obrazowi bestii. I sprawia, że wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło i że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia imienia bestii lub liczby jej imienia. Tu jest potrzebna mądrość. Kto ma rozum, niech liczbę bestii przeliczy, liczba to bowiem człowieka, a liczba jego 666. O tym robiłem osobne materiały, że liczba bestii może być symboliczna, tak? Powiedzmy, nie wiem, gdzieś litery WAW mogą być, nie? Jeżeli chodzi o liczbę bestii. Gdzieś mogą być 3 nawet W, ok? WWW to też 3 szóstki z języka hebrajskiego. Jak sobie zobaczycie język hebrajski, to litera WAW, którą wymawia się jako W, to jest zwykła szóstka, nie? Może być powiedzmy Fox, to też są 3 szóstki, tak? I wiele, wiele innych takich symbolicznych rzeczy jest, jeżeli chodzi o znamię bestii, tak? Na ten temat robiłem osobny materiał, że to może być właśnie symboliczne. I przejdźmy do właśnie otrzymywania znamienia na prawą rękę lub na czoło. Pokazuję i wyjaśnię. Jest to bardzo oficjalne. Opaski dla klientów to dzisiejszy news, nie? Dzisiaj 7:20.
Opaski dla klientów sklepów w Niemczech są już stosowane w niektórych landach. Nieźle. Szybko to idzie, nie? Sprzedawcy detaliczni w Niemczech promują ogólnokrajowe rozwiązanie w postaci opasek na nadgarstek. Słuchajcie, <laughs> niesamowite. Otrzymują znamię na prawą rękę, tak? Na prawą rękę lub na czoło, tak? Albo King James też mówi w prawą rękę, albo w czoło, także może być upgrade, uaktualnienie tej technologii, czyli po prostu będą jakieś chipy, nie? Wszczepiane w skórę dla klientów sklepów, aby ułatwić obowiązkowe. Przecież to wszystko dla naszego dobra, tak? To jest dla naszego pokoju i bezpieczeństwa, nie? Aby ułatwić obowiązkowe kontrole 2G, czyli sprawdzanie paszportów covidowych i zaświadczeń o wyzdrowieniu w myśl zasady 2G, dostęp do sklepów mają tylko osoby zaszczepione na COVID-19. Tylko. Jeszcze raz, tylko. I że nikt nie może kupić ni sprzedać, to nie ma znamienia imienia bestii <laughs> lub liczby jej imienia. Okej? <laughs> Słuchajcie, no jestem podekscytowany, że to się wypełnia na naszych oczach, nie? Kiedy pójdziemy do Królestwa Niebios, nie? Jak damy się, powiedzmy, zabić, że nie oddamy pokłonu, będziemy normalnie mogli spojrzeć apostołom w oczy, nie? Że przechodziliśmy przez wielki ucisk. Przecież oni także będą chcieli posłuchać naszych historii, tak? My będziemy chcieli posłuchać ich historii, co tam się jeszcze więcej wydarzyło, nie? Bo im wszystko, wiadomo, jest opisane w Biblii, ale oni będą chcieli usłyszeć naszą historię, jak to było, jeżeli chodzi o czasy ostateczne. Przecież oni byli także tego ciekawi. Przecież apostoł Jan przecież to pisał wszystko tutaj, nie? Apostoł Paweł o tym pisał też, jeżeli chodzi o list do Tesaloniczan. Więc <laughs> myślicie, że nie będą oni ciekawi naszych historii? No słuchajcie, <laughs> niesamowite. Tak, czyli otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło. Znowu to może być wy, także może być uaktualnienie tego, nie? Lub wyleczone z koronawirusa. Takie rozwiązanie obecnie funkcjonuje tylko w niektórych landach, ale wiemy, że to przychodzi na cały świat, tak? To nie ma czegoś takiego, że jest to w Niemczech. Słuchajcie, też zauważyłem, że wiele osób patrzy, powiedzmy, tylko na Polskę, tak? Jak ludzie mieszkają w Polsce. Ludzie, którzy mieszkają w Niemczech, patrzą tylko na Niemcy. Ludzie, którzy mieszkają w Austrii, patrzą tylko na Austrię. Ludzie, którzy patrzą na Australię, patrzą tylko na Australię. Słuchajcie, nie patrzmy w ten sposób. Pismo musi się wypełnić, te kwestie szczególnie na cały świat, tak? To ma się wypełnić na cały świat. To nie jest tak, że tylko w niektórych miejscach to będzie. Słuchajcie, Wszyscy jest napisane, tak? Że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wszyscy, wolni i niewolnicy. Nie ma wyjątków, że ktoś jest biedny, powiedzmy, nie ma gdzie spać i powiedzmy tego nie przyjmie. On przyjmie, tak? Też będzie chciał sobie kupować przecież. Wolni i niewolnicy. Otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło i że nikt nie może kupić ni sprzedać, kto nie ma znamienia imienia bestii lub liczby jej imienia. Wiem, że się powtarzam, ale ekscytuje mnie to po prostu, nie? I teraz tak. To można już zamknąć, nie? Takie info weszło dzisiaj. Chcę jeszcze dać jedno info, że Antychryst jeszcze nie przyszedł, tak? Także to jeszcze można powiedzieć istotnie, no to są czasy ostateczne, to się wypełnia na naszych oczach i tak dalej. Mamy pierwszą bestię, tak? Tutaj jest potem mowa o drugiej bestii i tak dalej, nie? Tutaj inna bestia podobna do pantery, też cztery ptasie skrzydła. Ujrzałem potem inną jeszcze bestię, tak? Czwarta bestia, czyli to się dopiero wypełnia na naszych oczach, tak? I jeszcze Antychryst nie przyszedł, ale <laughs> dopiero wypełnia, no już się wypełnia na naszych oczach, ale chodzi o to, że jeszcze nie jest koniec, ok? Zobaczcie. Pierwszy list do Tesaloniczan, jeszcze Antychryst nie przyszedł. Nie, właściwie drugi, wybaczcie. Drugi list do Tesaloniczan 2, 1. W sprawie przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa i naszego zgromadzenia się wokół Niego prosimy was, bracia, abyście się nie dali zbyt łatwo zachwiać w naszym rozumieniu, ani zastraszyć, bądź przez ducha, bądź przez mowę, bądź przez list rzekomo od nas pochodzący, jakoby już nastawał dzień pański. Niech was w żaden sposób nikt nie zwodzi, bo dzień ten nie nadejdzie, dopóki nie przyjdzie najpierw odstępstwo. Odstępstwo mamy, tak? I nie objawi się człowiek grzechu, syn zatracenia. Tego jeszcze nie mamy. Bo tutaj jest napisane, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co nazywa się Bogiem lub tym, co odbiera cześć, także zasiądzie w świątyni Boga, tak? Dowodząc, że sam jest Bogiem. Mamy takiego gościa, który mówi wszem i wobec, że jest Bogiem, tak? I zasiadł w świątyni Boga, to jest ważne, tak? Jeszcze nikt nie zasiadł, tak? Czekamy na odbudowę trzeciej świątyni, nie? No dobrze. Myślę, że to by było na tyle. Jest to niesamowite, tak? Może być użyta technologia, może realnie po prostu smok sobie działać.
I ludzie, wiecie, dla ludzi to będzie normalne. Nam się wydaje, że jak będą się działy jakieś wielkie ponadnaturalne rzeczy tego typu, to ludzie w to nie uwierzą. Słuchajcie, podziwie pójdą za bestią, ok? Podziwie pójdą za bestią. Będą się kłaniali. Jak to będzie wyglądało dokładnie nie wiemy, tak? Czy nie wiem, co, będą nas wywozić tam i pokłoń się tej bestii? Nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, tak? Czy postawią może inne jakieś bestie, nie? Podobne. Nie, to akurat nie. Jedna bestia ma być, nie? Jedna taka, druga taka, trzecia taka, czwarta taka, nie? Także nie będzie czegoś takiego, że w każdym kraju powiedzmy będzie ta sama bestia i jedź do tego i tego miejsca, aby się pokłonić tej bestii. Nie, tak to nie będzie wyglądało, myślę. Myślę, że tutaj w jakiś sposób może technologiczny ludzie będą się kłaniali tej bestii, nawet przez samo przyjęcie znamienia, nie? Ale wierzę, że istotnie ludzie będą przed tą bestią, powiedzmy, kłaniać się, ok? Że będą normalnie, tak wiecie, kłaniać się tej bestii. Realnie. Nie tylko przez przyjęcie znamienia, ale istotnie będą się kłaniali tej bestii, ok? Pamiętajcie, że temu mamy się przeciwstawić. Wspomnijcie właśnie jak Księgę Daniela na Szadracha, Meszacha i Abednego, nie? Że oni przeciwstawili się temu wszystkiemu, tak? Że jak Nabuchodonozor wznosił złoty posąg, to właśnie Szadrach, Meszach i Abednego, mężowie ci nie liczą się z tobą, królu, nie oddają czci twemu Bogu, ani nie oddają pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłeś. I oni zostali wrzuceni do pieca, tak, rozpalonego. A teraz będzie właśnie odwrotnie, że istotnie my możemy być zabici, nie? Ale do pieca rozpalonego pójdą ci, którzy przyjmą znamię bestii, tak? Tacy będą dręczeni w ogniu na wieki wieków, ok? Pamiętajcie o tym, jeżeli chodzi o wieczność. 10. Objawienie Jana 20:10. A diabła, który ich zwodzi, wrzucono do jeziora ognia i siarki, tam gdzie jest bestia i fałszywy prorok. Skoro bestia ma być wrzucona, to ona będzie żywa. Realnie to nie będzie chyba jakiś hologram. Skoro bestia ma być wrzucona, no bo jakby hologram wrzucili, nie? To bez sensu. Bestia i fałszywy prorok, tak, mamy antychrysta, i będą cierpieć katusze we dnie i w nocy na wieki wieków. O tym musimy pamiętać.
Patrzmy na wieczność. Nie starajmy się zachować swojego życia, bo to nie robi żadnego sensu, ok? Patrzmy na wieczność. Nawet tutaj Szadrach, Meszach i Abednego nie mieli obietnicy życia wiecznego, nie? A wiedzieli, że jeżeli ich Bóg, któremu służą, będzie chciał ich wybawić z rozpalonego pieca, to może to uczynić, ok? Istotnie wtedy ich wybawił. Więc miejmy taką postawę, że jeżeli Bóg będzie chciał, to nas wybawi. Nie, to nie. I zginiemy dla Pana Boga, tak? Jak tam Bogu się będzie podobało z nami postąpić, tak powinniśmy iść za wolą Bożą, tak? Ale nie przyjmujmy znamienia bestii. Nie kłaniajmy się posągowi bestii, tak? Nie oddawajmy czci smokowi też, bo potem jest za to jezioro ognia. A w momencie, kiedy pójdziemy do Królestwa Niebios, no to właśnie będzie niesamowicie, bo tak jak mówię, będziemy mieli co opowiadać też innym apostołom, nie? Którzy pisali to wszystko. Także to będzie niesamowite i śmiało spojrzymy Panu Bogu w oczy wtedy, nie? No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.